Serdecznie witamy w dzisiejszy wieczór. Jakie prognozy według Pana możemy oczekiwać?
No, wprawdzie to nie jest sondaż profesjonalny Ipsos, ale z informacji i ze znajomymi rozmów wynika, że zdecydowana przewaga urzędującego prezydenta Marcina Zawiły.
Jakie głosy chodziły, że tak powiem, o działalności pana prezydenta, zanim ludzie zdecydowali się na niego głosować? Uważali, że dużo zrobił dla Jeleniej Góry?
Nawet nie w tym kontekście nie było rozmowy, co zrobił i dużo zrobił, tylko że jest po prostu człowiekiem, normalnym człowiekiem, który nie boi się ludzi, który wychodzi do ludzi, który z ludźmi rozmawia. To zresztą było zawsze widoczne i zawsze charakterystyczne dla prezydenta Zawiły. To jest najważniejsze, bo oczywiście jest szefem dużego przedsiębiorstwa, jakim jest miasto, zarządza tym miastem, no, z siłą rzeczy musi wykonywać określone obowiązki, czynności, inwestycje. Natomiast mniejsze, żeby umiał porozumieć się z obywatelem, żeby umiał wyjść do obywatela i rozmawiać z nim, bo od tych rozmów również zależy, jaka będzie ta kolejna kadencja. Wierzę, że kolejna kadencja dla Marcina Zawiły.
No, miejmy taką nadzieję i jeżeli będzie następna kadencja, czy Jelenia Góra pójdzie bardziej do przodu, bardziej będzie się rozwijała?
Tak, zdecydowanie. Ja zawsze mówiłem, że Jelenia Góra ma ogromny potencjał w ludziach, przede wszystkim w ludziach. Ostatnio spotykam się z młodymi ludźmi w szkołach, w klasach maturalnych. To naprawdę są fantastyczni, młodzi, zdolni i chętni do pracy i pozostania w Jeleniej Górze ludzie. To jest przyszłość Jeleniej Góry. Te inwestycje również w strefie przemysłowej, jak również w samym centrum miasta, to miasto zmieniają. Odnowione elewacje na pewno będą przyciągały turystów, bo to miasto jest po prostu piękne. Te inwestycje w turystykę, takie jak termy, po prostu robią furorę i przede wszystkim Jelenią Górę na zewnątrz. Jestem przekonany, że Jelenią Górę czeka świetlana przyszłość.
No, ja jeszcze o jedno spytam. Ja uważam, że Jelenia Góra to jest perłą kulturalną Karkonoszy. Czy podziela pan moje zdanie? Mamy filharmonię, mamy teatr, mamy tyle różnych instytucji, które organizują wystawy, organizują różne przedsięwzięcia. I dlatego może też ściągną turystów, którzy zechcą przyjść do Jeleniej Góry i troszeczkę, troszeczkę popatrzeć na nasze piękne miasto.
Nie, no to nie ma wątpliwości. Tutaj nie tylko turyści przyjeżdżają, tutaj przyjeżdżają goście również z zagranicy. Bardzo znakomite, znakomite nazwiska pojawiają się w teatrze, w filharmonii. Przecież te wszystkie projekty typu Filharmonii Gwiazdy Promują, czy Muzyka Wiedeńska, czy Festiwal Teatrów Ulicznych, to są tak znane w Polsce wydarzenia, że po prostu też sobie nie wyobrażam, żeby gdziekolwiek indziej mogło to zafundować. Tak, to jest prawda. Rozwój życia kulturalnego w Jeleniej Górze jest bardzo, bardzo Interesujący i te propozycje, które czekają tutaj nie tylko na Jeleniogórzan, ale na turystów, na pewno przyciągają wielu chętnych.
Czyli za przyszłą kadencję trzymamy kciuki i będzie coraz lepiej w Jeleniej Górze.
Nie mam żadnych wątpliwości. Z tym miastem jestem związany od kilkudziesięciu lat i widzę, jak to miasto się zmienia, a w ostatnim czasie zmienia się bardzo, bardzo na korzyść.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.